Sześć czynników biologicznych, które sprawiają, że możesz być bardziej atrakcyjny. Atrakcyjność jest niezwykle trudna do zrozumienia i może sprowadzać się do kombinacji różnych czynników biologicznych, psychologicznych i opartych na doświadczeniu. Oto parę z najczęstszych powodów, przez które ludzie się przyciągają. jeden. Twój zapach. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące osiemnastym roku wykazało, że kobiety o określonych zapachach są bardziej atrakcyjne. Zapach może wskazywać na równowagę hormonalną, która świadczy o wysokiej płodności, inaczej potencjale przekazywania genów. Twój zapach może również przenosić ludzi w znajome czasy i przywoływać automatycznie ciepłe uczucia. dwa. Twoja dieta. Małe badanie z dwa tysiące siedemnastego roku wykazało, że kobiety bardziej pociągał pot mężczyzn, którzy mieli zróżnicowaną i bogatą dietę, niż tych, którzy jedli proste węglowodany, takie jak biały makaron i chleb. Zasadniczo naukowcy doszli do wniosku, że jeśli odżywiamy się zdrowo, możemy również zdrowo pachnieć i smakować. trzy. Pobudzenie. Badania wykazały, że osoby, które przeżyły skok dopaminowy, czyli hormonu związanego z nagrodą, na przykład poprzez zaskakujące lub ryzykowne zdarzenie, były od razu bardziej pozytywnie nastawione na drugiego człowieka, również chętniej otwierały się i służyły pomocą. Możesz wykorzystać tę sztuczkę psychologiczną, podrywając piłkarza, który właśnie wygrał mecz. cztery. Twój głos. Jedno z badań wykazało, że kobiety wolą mężczyzn o niskim głosie, zwłaszcza w czasie przed rozpoczęciem owulacji. Może być w tym coś z natury biologicznego, ponieważ głębsze głosy powiązano z rodzeniem zdrowszych dzieci. Według innego badania osoby, które zgłosiły, że są bardziej doświadczone i aktywne seksualnie, brzmiały dla nieznajomych bardziej atrakcyjnie. pięć. Wasze podobieństwo. Badania wskazują, że pociągają nas ludzie podobni do nas, zarówno pod względem fizycznym, jak i osobowości. Pociągają nas cechy, które mieli rodzice w trakcie naszych narodzin, takie jak kolor oczu. Może to wynikać z tego, że postrzegamy je jako naszych pierwszych opiekunów i kojarzymy pozytywne uczucia z ich cechami. Z tego też powodu istnieje większe prawdopodobieństwo, że zaufamy podobnej do nich osobie. sześć. Wasze różnice. Jednak czasami przeciwieństwa się przyciągają, również w biologii. Jeśli chodzi o reprodukcję, główny kompleks zgodności tkankowej M H C E jest częścią układu odpornościowego, która pomaga komórkom rozpoznawać obce cząsteczki. Kiedy twój M H C E znacznie różni się od M H C E twojego partnera, zmniejsza to niebezpieczeństwo kojarzenia się z kimś, z kim jesteś spokrewniony i zwiększa zmienność genetyczną twojego potomstwa, co oznacza, że jest bardziej prawdopodobne, że będzie zdrowsze.